Cześć! Witajcie na Felicjadzie. Słuchajcie, nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam czas, żeby nagrać jakąkolwiek recenzję. Zapewne będzie trochę chaotycznie, trochę właśnie chaotycznie i pewnie nie tak dobrze, jak powinno być. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. A dzisiaj zapraszam Was na recenzję powieści, której patronuję, której patronowałam. Premiera była dokładnie na Dzień Matki, czyli na 26 maja. I ja tę książkę oczywiście w odpowiednim czasie przeczytałam, ale no nie miałam po prostu czasu ani chwili, żeby tę recenzję nagrać. I dzisiaj będę opowiadać, no bo nie będziemy, wy będziecie słuchać, ja będę opowiadać o powieści Jeszcze będziesz szczęśliwa Magdaleny Madejskiej. I w ogóle patronowanie tej historii, całej książce i bohaterom tej powieści to była nie tylko wielka przyjemność, ale naprawdę ogromny zaszczyt, ponieważ autorka wydała tę powieść samodzielnie, całkowicie sama przygotowywała cały też proces wydawniczy. Oczywiście ma zrobioną bardzo dobrą redakcję, korektę, skład i pod tym względem w ogóle nie można się do niczego przyczepić. To jest egzemplarz mój, dlatego że ja mam jeszcze dla Was oddzielny, który już jest przepięknie zapakowany, ale mam w tej chwili schowany, więc no nie pokażę. Przesyłkę patronacką już Wam zresztą pokazywałam w swoich mediach społecznościowych. Niestety nie umiem na tyle edytować filmów i ich obrabiać, żeby gdzieś wstawić takie zdjęcie, bo po prostu nie mam na to też fizycznie czasu. Ale tutaj pokażę, jest taka karteczka z wielkim podziękowaniem od autorki za wsparcie <laughs> i oczywiście za to, że chciałam tę powieść objąć patronatem. I jak najbardziej było warto. Dlaczego? To jest historia Dagmary, która tak naprawdę ma wszystko, czego dusza zapragnie. Ma wspaniałego męża, ma bardzo dobrą pracę, w której się spełnia, ma rodzinę, w sensie rodziców, przyjaciół. I do tego szczęścia najbardziej jej jedynie brakuje dziecka. Niestety w splocie bardzo nieprzewidzianych wydarzeń i takich, no, trudnych, Traci jakby najważniejszą, bliską jej osobę. To jest praktycznie na samym początku powieści, nie jest to spoiler, więc mogę wam powiedzieć, że traci męża, a okazuje się, że w niej samej tli się małe życie. Nowe, tak jest. I sposób właśnie, w jaki Dagmara musi sobie z tym wszystkim poradzić, czy sobie w ogóle poradzi, czy da radę, czy właśnie będzie jeszcze kiedykolwiek szczęśliwa, to o tym opowiada ta historia. Tak naprawdę. O wielkim, wielkim bólu, wielkim cierpieniu, o tym, jak człowiek nie może sobie poradzić. Główna bohaterka właśnie Dagmara, ona sobie nie radzi. Ale jest niesamowitą szczęściarą, ponieważ ma wspaniałych, niesamowitych bliskich. Rodziców, którzy skoczą dla niej w ogień. I wiadomo, relacje z mamą bywają różne. Też tak po prostu jest, że te często relacje z rodzicielkami, z mamami są specyficzne, <laughs> ale ma za to, tak czy siak ma bardzo dobre te kontakty z obojgiem rodziców. Ma niesamowitą przyjaciółkę Edytę, która ją bardzo, bardzo wspiera. I właśnie pod względem bohaterów, oprócz tego, że bardzo, bardzo współczułam Dagmarze i może nie byłam się w stanie utożsamić z nią, bo ja tak pewnych rzeczy nie przeżyłam, ale to tak było pokazane, że ja ten jej ból naprawdę czułam całą sobą, te jej emocje, to wszystko, przez co przechodzi. Byłam w stanie odczuć te jej cierpienie, ten jej ból. Naprawdę, tak to jest napisane. I bardzo jej i współczułam i zawsze miałam ochotę ją przytulić, być przy niej. Ale to nie jest osoba, to nie jest w ogóle osobowość, która mi odpowiada. To też nie jest osoba, z którą ja bym się w ogóle kiedykolwiek, myślę, zaprzyjaźniła i polubiła w prawdziwym życiu. Zupełnie nie mój typ osoby. W przeciwieństwie do Edyty, która emanuje po prostu takim ciepłem, taką dobrocią, takim entuzjazmem i energią. I co jest niesamowite, że naprawdę jest przy tej swojej przyjaciółce. I taka lojalność, tak wielka przyjaźń, żeby być i w lepszych, i w trudniejszych chwilach. To, co pokazuje Edyta w trakcie tej historii, to jest coś niesamowitego. I chociaż właśnie Dagmara, no ja jej nie polubiłam, o może tak powiem, no jakby wzbudza moje współczucie, pełną empatię, chciałabym ją wesprzeć i jej pomóc, ale no nie ma takiej chemii, nie wiem jak to określić. Natomiast z Edytą mogłabym konie kraść. W ogóle też właśnie, jak mówiłam, w bardzo ciekawy sposób pokazywane są relacje między członkami rodziny i z mamą Dagmary, i z tatą. To, w jaki sposób i oni podchodzą do samej Dagmary, do tego, co się wydarzyło w jej życiu, ale też i między sobą, jak się dogadują. I w jakiś sposób też pod wieloma względami ich rozumiem, szczególnie mamę Dagmary, ale też kiedy ta Daga się wkurzała na mamę, to jak <laughs> najbardziej byłam w stanie zrozumieć, czemu to robi. Natomiast nie podobało mi się podejście Dagmary do pewnych spraw. Jakby była tak kategoryczna, jeśli chodzi o pewne rzeczy, że w ogóle nie brała pod uwagę, że może ktoś na przykład nie ma złych intencji, czy nie jest taki zły, od razu takie ma przeczucie takie najgorsze wobec innych, dlatego że Edyta nie ma może wielkiego szczęścia w miłości, w sensie może na początku, i poznaje jakiegoś tam mężczyznę w międzyczasie i Dagmara jakby niby ją wspiera oczywiście, ale też właśnie mówię, jest taka bardzo, bardzo kategoryczna. Jest bardzo ciekawą postacią, która też się pojawia w trakcie historii, jest Marcin, który jest architektem i który jest bardzo zafascynowany Dagmarą. Taki bardzo fajny sposób. Nie jest ani nachalny, ani taki nieprzyjemny, tylko właśnie bardzo otwarty, mający w sobie też bardzo dużo takiej empatii, takiego zrozumienia i on łapie się momentami, że na przykład popełnił gafę albo powiedział coś nie tak, bo mogło to być odebrane w niezbyt odpowiedni sposób.
Dagmara też w tym swoim cierpieniu, w tym swoim smutku tak bardzo się zamyka na świat, że no, czy ona się z tego wydobędzie, to ja już wam nie będę mówić, bo no właśnie o to chodzi, ale jest tak to opisane, tak to pokazane, że ja czasami nie wiedziałam też, co mam zrobić, bo nie wiem, czy miałabym taką cierpliwość do niej, jaką mieli do niej jej bliscy i przyjaciółka. Naprawdę. Samą historią, samą fabułą ja jestem zauroczona, zakochana. Naprawdę jest tak przepięknie i bardzo, bardzo emocjonalnie napisane. Naprawdę cudownie. I Magdalena wyciągnęła z tej historii to, co najlepsze i pokazała czytelnikom jakby to coś. Jednak, jak mówię, pomimo tego mojego takiego współczucia dla głównej bohaterki, ja nie poczułam do niej sympatii. Może inni czytelnicy będą to mieli, natomiast dla mnie to nie jest typ osoby, z którą ja bym chciała się często kontaktować. Ale może to też dobrze świadczy o tym, jak to zostało napisane, ponieważ z niektórymi bohaterami, no właśnie, ja mam więcej dla zrozumienia dla tego Marcina, dla Edyty, dla Dagmary rodziców, <laughs> niż jakby no rodzaj zrozumienia. Nie zrozumcie jakby źle, bo ja już mówiłam, mam w sobie wiele współczucia dla Dagmary, ale irytowała mnie czasami i nie miałabym do niej tyle cierpliwości, myślę, co jej bliscy. Ale też właśnie myślę, że dobrze to było tak napisane i pokazane, żeby przedstawić różne typy osobowości, różnych rodzajów bohaterów i też to, w jakim sposób sobie z tym radzimy, czy nie radzimy. I w ogóle pod względem konstrukcji, budowania, ja jestem oczarowana tą historią i bardzo bym chciała poznać ciąg dalszy.
Jeżeli w ogóle będzie, bo mam nadzieję, że tak, ponieważ no, ta historia ma zadatki na to, żeby ją kontynuować i pod względem historii Dagmary, i jej dziecka, i czy w ogóle tak, czy tam się wszystko dobrze rozwija, ale też bardzo bym chciała poznać więcej szczegółów z historii samej Edyty, że brata Marcina, czy na przykład historię wcześniejszą z rodziców Dagmary. To albo kogoś jakby z tego towarzystwa jak najbardziej taką dobrą powieść obyczajową w wykonaniu Magdaleny bardzo chętnie przeczytam. Naprawdę. Historia jest bardzo, bardzo poruszająca. Powiem Wam, że nie da się tego czytać bez uronienia chociaż jednej łzy. Naprawdę się nie da. Tak czuję, no. Ja wyłam. Po prostu momentami tak płakałam, tak wyłam, że nie mogłam się uspokoić i bardzo mnie to wszystko tak poruszało, tak no czułam to wszystko w trakcie lektury i osobiście jestem historią naprawdę oczarowana. Pokazanie też tego rodzaju przyjaźni, jaka łączy Edytę i Dagmarę, jest niesamowita. Naprawdę, że można mieć takich przyjaciół, że można mieć takich bliskich, którzy naprawdę pójdą za tobą do piekła <laughs> i zrobią dla ciebie coś największego. To jest wow. I konstrukcja bohaterów, i sama historia, i sposób przekazania, warsztat literacki. Jestem, jak na debiut, to słuchajcie, to jest debiut, to jest pierwsza powieść Magdaleny, jak na debiut jest tak dobrze, to myślę, że kolejne historie będą po prostu jeszcze, jeszcze lepsze. No, pod względem takim literackim myślę, że nie mam się do czego przyczepić. Mogłabym tylko do samej konstrukcji Dagmary, że no ja i jakby nie byłaby moją koleżanką, nie byłaby moją znajomą, bo byśmy się nie dogadywały. O tak powiem. <laughs> Gdyby oczywiście wszystko było w porządku, prawda? Gdybyśmy się tak poznały na żywo, no to nadajemy na zupełnie innych falach. Za to, jak mówiłam, z Edytą mogłabym konie kraść, Marcina też bym chętnie bardzo poznała na żywo, czy Dagmary rodziców. A no Dagmarę.
Nie. Ale to jest oczywiście tylko moje podejście, bo myślę, że pewnie Dagmarę da się lubić, to tylko ja jestem taka <laughs> dziwna, <laughs> może tak powiem. I całą powieść oceniam na 8 punktów na 10, ponieważ jest bardzo dobrze napisana, naprawdę. I jak na debiut, to jest wow. I dobrze literacko, i świetnie wykreowani bohaterowie, i właśnie poruszająca, emocjonująca historia, która łapie za te wszystkie części ciała i po prostu robi drgawicę. To jest super. Wow, naprawdę. I jak mówiłam, 8 punktów na 10, a ode mnie będzie do zdobycia egzemplarz dla Was, który już jest przepięknie zapakowany, tylko po prostu go już fizycznie przy sobie nie mam. I dziękuję Wam, że mnie oglądaliście, wysłuchaliście. Mam nadzieję, że nie było za bardzo chaotycznie. Pewnie było, ale już trudno. I widzimy się przy kolejnej recenzji, przy kolejnej opowieści i dziękuję Wam za wszystko. Trzymajcie się. Pa, pa.